Cześć, witajcie! Witajcie w kolejnym odcinku z wkurzających gierek. Dzisiaj jest ze mną Obi.
Siemaneczko.
I też zaprosiliśmy do tego odcinka jednego z naszych widzów.
Cześć.
I tak, to jest pierwsza gierka, nazywa się Basketball i w tej gierce są cztery tryby. Pierwszy jest Endless, drugi Time Challenge, trzeci to jest Bounce, a czwarty to jest Multi-Hops. I tak, w tym Endless chodzi o to, żeby trafiać do kosza. I jak się trafi do kosza, to tak, daje się albo jeden punkt, albo dwa.
No i punkty.
Jak walnie się w te boczne linie, to się daje dwa punkt, jeden punkt, przepraszam. A jak się walnie, jak się właśnie nigdzie nie walnie, to się daje cztery punkty.
Idealnie.
I tak, jak widzicie, jak się da dwa razy po cztery, to wtedy
Że jak traficie 3 czysto, to wam daję 2.
tak, jak się trafi dwa razy po cztery, dwa razy po dwa punkty, to wtedy się robi takie combo i jak walnie, i jak rzucicie do kosza jeszcze raz bez dotknięcia tych bocznych linii, to się dostaje cztery punkty.
To może nam się uda.
Chyba się nie udało, to takie proste nie jest. I dobra, przechodzimy do drugiego moda. Już wam powiedziałem, że się nazywa Time Challenge.
No i tutaj można tak na dwa sposoby grać. Dla mnie najlepszy jest taki, że jednym palcem bardzo szybko, na przykład taki. Ale jak ktoś tak nie chce, to może tak normalnie.
Normalnie tak może rzucać.
No. Gurnik w tym ma rekordu 99. Ja mam 80. No i jak widzicie, nad koszem pisze czas.
Jak upłynie ten czas do zera, to
Jest 20 sekund. O.
tak, i jak upłynie czas do zera, to wtedy się kończy i zalicza wam te punkty, ile zrobiliście, i możecie grać od nowa.
Włączyło mi się. Tak.
I dobrze.
No, o. Chwila, coś odblokujemy.
I też za wbicie piątego levela są tutaj albo nowe piłki. Czekajcie, gdzie? O, tutaj jest. Albo nowe piłki, które dodają jeden do tego, na którym wbiliście ten piąty level.
O, żółw.
I tutaj właśnie to daje, że dodaje wam jedną sekundę do timera. Dobrze, to teraz jeszcze raz to skończymy i przechodzimy do trzeciego trybu. I dobrze.
Jak wbijecie 10. level, to pewnie będziecie mieli piłkę, co wam dodaje 2 sekundy, ale tego jeszcze nie jestem pewien, bo nie odkryłem. Trzeci tryb nazywa się Bounce. Czekajcie, ja sobie wybiorę lepszą piłkę. Mam tutaj taką piłkę, co dodaje 3 do tej linii. I tak, po co się dodaje do tej linii? A po to, że tutaj jest taki pasek pomarańczowy. I jak przejdzie pierwszy, to się dostaje 2 punkty. Jak przejdzie drugi, to 3. Czwarty 5, piąty 6, siódmy 8 i tak dalej. I tak. Tutaj ja mam rekord 133 chyba. I można odbijać albo od lewej ścianki, albo od drugiej. I chyba od 15 punktów się... Nie, od 11 punktów się zaczyna ruszać. I tak, przechodzimy już do czwartego trybu. Nazywa się Multihops.
Multihop. No. Jak widzicie, ten tryb polega na tym, że są dwa kosze i trafiamy i można trafić dwa lub jeden.
Tak, i jak się trafi dwa tak idealnie w środek, to się dostaje 4 punkty.
O. Ja aż tak w tym za dobry to nie jest.
I tutaj...
O, trafiło mi. O, właśnie widzieliście.
No właśnie.
Trafiłem dwa razy idealnie.
I tutaj też tak, jak się zdobędzie nowy level, tak 5, 10, 15 i też jak się zdobędzie lepszy score, to się dostaje albo piłkę, albo nowy kosz.
No, jak widzicie, Gurnik ma tu 36 rekordu. Ja chyba 27. Gdzieś tak. No, i zaraz wejdziemy na drugą gierkę. Druga gierka się nazywa Walking Pet. To jest dosyć wkurzająca gra.
Dobra, i teraz Deusz. I teraz gramy w The Walking Pet. I tak, w tej gierce chodzi o to, żeby klikać w ekran. Jak się kliknie w ekran, to ten kot idzie do przodu.
Kot lub inne zwierzę można kupować. Jak widzicie, w prawym górnym rogu są takie truskaweczki.
I jak się zbierze 15, to się dostaje nowego zwierzaka.
Zwierzaka.
I tutaj w lewym górnym rogu macie rekord. I też jak klikacie za szybko, to ten kot idzie do tyłu, a jak za wolno, to idzie do przodu. Mój rekord w tym jest na razie 15.
Mój chyba 13 lub 10.
I jak widzicie, to jest bardzo wkurzające. Tak kurde, macie już dobry rekord i tak nagle zginiecie, to tak to strasznie wkurzy.
Jak widzicie, mi teraz trochę lepiej idzie od górnika.
No, oj, tutaj też są takie przejścia. Może pobijesz rekord albo nie.
O. Prawie.
Dobrze. Oj, teraz było lepiej.
I spróbujemy wam dzisiaj pokazać za zebranie 15 tych truskaweczek.
O, jest.
O, i teraz właśnie tak, zdobyliśmy kurczaka.
Mamy kurczaka.
Teraz idziemy na tą łapkę i klikamy kurczaka.
Teraz zagra nasz widz, Pasza.
I tak. Pasza, trochę nie ogarnąłeś.
Się tylko klika.
To klikasz i jak za szybko klikasz, to spadasz z tyłu. Jak widzicie, co każdego nowego ludka się dodaje się jedną truskawkę do zbierania.
Jest.
I dobrze. Tak przechodzimy do trzeciej gierki. Trzecia gierka nazywa się Circle. Nie wiem tak za bardzo, jak to się wymawia, czy Circle, czy Circle. No ale niech będzie. Tutaj Obi zrobił rekord 40. Ja nie wiem, jak on to zrobił. Ja tutaj najwięcej potrafię zrobić 25, a nie 40. Dobrze. I teraz zagra Obi.
A nudziło mi się na polskim i se zagrałem.
No ale możecie pisać w komentarzach, czy wam się na lekcjach z polskiego nudzi. Bo nam się bardzo nudzi. Tam pani prawie nic nie mówi.
Oj.
I dobrze.
Mamy sieje, że tymi książkami.
Tutaj są też te challenge. Za challenge się zdobywa albo diamenty, no i albo nowe piłki. I tutaj jak zagracie 4 gry, to zrobicie nowego challenge'a. I tutaj są te właśnie piłki. 10 challenge za 10 challenge się dostaje nowego. Tutaj jak widzicie mam 3 inne.
I za pieniążki.
I to jest tutaj też taki tryb race, który jak klikacie w ekran, to się obkręcacie.
Na środku, na górze macie, ile macie zrobić okrążeń.
Tak. Tutaj na razie trzeba zrobić 2 okrążenia. I to jest trochę wkurzające, bo tak zrobicie jedno okrążenie i już jesteście przy końcu.
No, teraz moja kolej.
To tak wkurza.
Może mi pójdzie troszkę lepiej.
Ogólnie to ja w tą gierkę za dobry nie jestem. Obi jest trochę lepszy. Nie mam za bardzo dobrych nerwów do tej gry. To jest strasznie wkurzające, tak.
O, Obiemu się uda.
No jednak. I
O
Aj.
właśnie o tym mówiłem, że to tak
Jezu.
Kurczę.
wkurza. I dobrze, przechodzimy już do czwartej i ostatniej gierki. Czwarta gierka nazywa się Stack. I w tej gierce chodzi o to, że jesteście taką platformą i musicie, klikając w ekran, dopasować tą platformę do tej poniżej. Jak widzicie, też tutaj jest takie combo. I jak zrobicie chyba 9 albo 8, to się ta platforma powiększa.
Powiększa się platforma.
I też cały czas się zmienia kolor tych platform. I jak nie trochę...
Może nie tak cały czas. Tak co...
No tak, cały czas się zmienia, ale tylko się przyciemnia.
I też jak właśnie widzicie, jak nie traficie tak idealnie, to właśnie się to zmniejsza, aż nie zginiecie.
No, a w komentarzach piszcie, ile mieliście rekordów w tych wszystkich grach.
We wszystkich wszyściutkich.
Jeżeli je mieliście.
Polecam wam pobranie, jeżeli macie dobre nerwy oczywiście.
Dobrze, a my, jak skończymy grać, wybierzemy, która gra się nam najbardziej podobała.
Tak, która gra była taka najlepsza? Nie chodzi teraz względem wkurzania. Oj, jak widzicie, Obi zrobił combo i mu się powiększyło.
O.
No, ja i Obi zrobiliśmy dwa razy chyba taki sam rekord.
Teraz Pasza.
I teraz Pasza zagra. No i tak, Pasza
Ciemno to widzę.
O.
zrobił trochę większe combo nawet ode mnie. To ty, Pasza, kurde, masz do tego wyczucie.
No nawet.
I dobrze, jeszcze tylko ja zagram i wybierzemy najlepszą gierkę z tych wszystkich wkurzających gierek.
No i każdy wybiera swoją najlepszą i każdy zagra w tą
O ja pierdzielę.
Gramy raz.
swoją najlepszą.
O ja pierdzielę.
Po razie.
Teraz to po prostu zraczyłem. Oj, mi się powiększyło. Oj, jak fajnie.
O, jak widzicie, to miał duży. No to dobrze, no to teraz wybieramy swoje najlepsze gierki, które nam się spodobały.
Mi się najbardziej spodobała gierka Basketball. I nie tylko sama gierka, tylko ten jeden tryb Bounce. Ten tryb jest dla mnie najlepszy, ponieważ tak, no trochę on jest prosty. Najlepszy rekord w nim mam. 133, więc trochę zrobiłem. I też możecie pisać, jaka dla was była najlepsza gierka. I dobrze, teraz Obi wybierze najlepszą dla niego gierkę.
No, a moja najlepsza to te circle. Oj. No.
Zrobiłeś najlepszy rekord, to dla ciebie najlepsza.
Nie tylko.
A tobie, Pasza, jaka się najbardziej spodobała?
Tamta zaczęła układać te puzzle, czy...
Dzisiaj nie było.
Ale no...
Zapomniałeś?
Ta.
A, tak.
No. No.
Aha, ta. Dobra.
Nam się pomyliło, bo też nagrywaliśmy z tego grę. Z takiej gry.
Nazywała się Blok. Możecie sobie tam włączyć nasz inny odcinek.
A gdzie ona jest?
I teraz tutaj masz tą gierkę.
Tu.
I dobrze, to chyba by było na koniec tego odcinka.
Tylko jeszcze Pasza zagra.
Pasza jeszcze tylko skończy. No i to by było na tyle.
No, pamiętajcie, w komentarzach piszcie wszystkie swoje rekordy.
Tak, subskrybujcie kanały.
Jaka była wasza najlepsza gra? Wszystkie rekordy oczywiście jak graliście. No i to chyba było na tyle.
I podawajcie w komentarzach też, z czego chcecie następne odcinki.
Tak, możecie pisać. No to trzymajcie się. No i cześć!
Siema.
Cześć.